Te zioła lecznicze, które zwalczają ból stawów, zaskakujące efekty. Bóle stawów wpływają na jakość życia milionów osób, szczególnie tych, które przez lata zbierały doświadczenia i mądrość. Według najnowszych danych Narodowego Instytutu Zdrowia w Polsce około 35% populacji powyżej 50 roku życia cierpi z powodu tego dyskomfortu, co skutkuje ograniczeniami w codziennych aktywnościach i wpływa negatywnie na samopoczucie. Problem ten, często potęgowany przez szkodliwe nawyki, takie jak siedzący tryb życia, nieodpowiednia dieta, zła postura i samoleczenie, musi być zwalczany poprzez edukację i profilaktykę. W niniejszym artykule przyjrzymy się, jak te 4 najgorsze nawyki mogą nasilać ból stawów oraz przedstawimy naturalne rozwiązania oparte na mocy ziół leczniczych. Dodatkowo na końcu poznasz specjalny przepis na herbatę przeciwzapalną oraz terapeutyczny olejek do masażu, które są łatwe do przygotowania i niezwykle skuteczne w łagodzeniu bólu. Zacznijmy od omówienia ziół leczniczych. Wśród naturalnych opcji kurkuma, znana również jako żółty szafran, wyróżnia się swoim silnym działaniem przeciwzapalnym. Badania opublikowane w Journal of Medicinal Food wykazały, że codzienne spożywanie 1000 mg kurkuminy, jej głównego składnika aktywnego, może znacząco zmniejszyć ból u osób cierpiących na chorobę zwyrodnieniową stawów. Kurkuma działa podobnie do tradycyjnych leków, ale z mniejszą liczbą skutków ubocznych, co czyni ją atrakcyjną opcją dla osób poszukujących naturalnych alternatyw. Zaleca się jej spożywanie w formie herbaty lub kapsułek, a aby zwiększyć jej efektywność, warto łączyć ją z czarnym pieprzem. Według badań opublikowanych w Molecular Nutrition and Food Research, ta kombinacja może zwiększyć wchłanianie kurkuminy nawet o 2000%, czyniąc każdą filiżankę herbaty prawdziwym sojusznikiem w walce z bólem stawów. Kolejnym godnym uwagi przykładem jest diabelski pazur, zioło tradycyjnie stosowane w łagodzeniu objawów reumatyzmu. Badania opublikowane w European Journal of Anesthesiology wskazują, że codzienne spożywanie 50-100 mg harpagidy, aktywnego związku zawartego w roślinie, może zmniejszyć uczucie bólu aż o 35% u osób cierpiących na artretyzm. Efekt ten wynika z jej silnych właściwości przeciwzapalnych, które przeciwdziałają procesom nasilającym stan zapalny w stawach. Jako naturalna alternatywa, diabelski pazur cechuje się wyższym profilem bezpieczeństwa w porównaniu do wielu syntetycznych środków przeciwbólowych, dlatego często zaleca się jego stosowanie w formie kapsułek lub naparów. Takie podejście naturalne jest szczególnie cenione przez osoby, które przez lata nauczyły się doceniać starożytną mądrość oraz prostotę skutecznych leków. Biała wierzba również zasługuje na uwagę. Znana jako naturalny prekursor Aspiryny zawiera wysoką koncentrację salicyny, związku, który po przetworzeniu przez organizm wykazuje działanie przeciwbólowe i przeciwzapalne. Badania opublikowane w American Journal of Medicine wskazują, że ciągłe stosowanie ekstraktu z białej wierzby może zmniejszyć ból nawet o 30% u osób z łagodną do umiarkowanej chorobą zwyrodnieniową stawów. Oprócz zastosowania w 1900 w przypadku bólu stawów, roślina ta jest skuteczna w łagodzeniu dolegliwości reumatycznych i bólów lędźwiowych. Zwykle zaleca się przygotowanie herbaty z kory drzewa lub stosowanie nalewki, zawsze pod kontrolą specjalisty, aby zapewnić odpowiednią dawkę i uniknąć potencjalnych skutków ubocznych. Pokrzywa to kolejny naturalny sojusznik doceniany za swoje liczne korzyści. Znacznie więcej niż chwast, pokrzywa posiada właściwości przeciwzapalne i moczopędne, które pomagają eliminować kwas moczowy, czynnik mogący wywoływać ataki dny moczanowej i nasilać ból stawów. Według badań opublikowanych w Journal of Rheumatology, stosowanie okładów z pokrzywy może zmniejszyć ból miejscowy nawet o 40%, przynosząc szybkie i skuteczne ukojenie. Regularne spożywanie herbaty z pokrzywy również jest zalecane w celu kontroli przewlekłego zapalenia stawów. To naturalne rozwiązanie, łączące tradycję z efektywnością, jest szczególnie cenione przez osoby poszukujące terapii, które szanują integralność organizmu oraz jego kulturową historię. Nie można pominąć rozmarynu, aromatycznej rośliny, która ma zastosowanie wykraczające poza kulinaria. Jego składniki, takie jak kwas rozmarynowy i karnozol, posiadają udokumentowane właściwości przeciwzapalne, pomagając zmniejszyć ból i poprawić mobilność stawów. Badania opublikowane w Journal of Ethnopharmacology wskazują, że stosowanie olejku eterycznego z rozmarynu w codziennych masażach może przynieść znaczną ulgę, szczególnie u pacjentów cierpiących na reumatoidalne zapalenie stawów. Ponadto herbata z rozmarynu stanowi bezpieczną alternatywę do włączenia tej rośliny do codziennej diety, oferując chwilę relaksu i odprężenia, co jest szczególnie cenione przez osoby dbające o rytuały zdrowotne oraz momenty medytacji lub modlitwy. Imbir to kolejny korzeń, który zdobywa uznanie w naturalnym leczeniu bólu. Jego główny składnik, gingerol, odpowiada za efekt przeciwzapalny porównywalny z działaniem tradycyjnych leków. Badania opublikowane w Arthritis and Rheumatism Journal wykazały, że codzienne spożywanie 2 gramów imbiru może zmniejszyć ból stawów o około 25% już po 6 tygodniach. Imbir działa poprzez blokowanie enzymów prozapalnych, oferując ulgę podobną do niesteroidowych leków przeciwzapalnych, ale bez ich związanych zagrożeń.
Niezależnie od tego, czy jest spożywany w formie herbaty, kapsułek, czy stosowany jako ciepłe okłady, imbir okazuje się wszechstronną i naturalną alternatywą, harmonizującą z ludową mądrością i dążeniem do łagodniejszych metod leczenia. Arnika, Arnica montana, wyróżnia się swoim silnym działaniem przeciwbólowym i przeciwzapalnym, szczególnie gdy jest stosowana miejscowo. Badanie opublikowane w British Journal of Sports Medicine wykazało, że stosowanie żelu z arniki może zmniejszyć bóle mięśniowe i stawowe aż o 45% po intensywnych ćwiczeniach. Ta właściwość sprawia, że arnika jest doskonałą opcją na te momenty, gdy ból pojawia się nagle i wymaga szybkiej ulgi, bez konieczności przyjmowania leków doustnych. Maści i olejki na bazie arniki są szeroko stosowane przez osoby poszukujące uzupełniających naturalnych metod radzenia sobie z dolegliwościami wynikającymi ze starzenia oraz regularnej aktywności fizycznej. Teraz porozmawiajmy o czterech najgorszych nawykach, które przyczyniają się do bólów stawów. Kiedy mówimy o bólach stawów, niektóre codzienne nawyki mogą znacząco nasilać objawy i wpływać negatywnie na jakość życia, szczególnie w kraju takim jak Polska, gdzie ostatnie badania wskazują, że około 35% populacji powyżej 50 roku życia cierpi z tego powodu. Brak aktywności fizycznej. Brak ruchu jest jednym z największych wrogów osób zmagających się z bólami stawów. Gdy ciało pozostaje nieaktywne, mięśnie, które powinny wspierać stawy, słabną, co przyczynia się do sztywności i zwiększenia dyskomfortu. Według Narodowego Instytutu Zdrowia w Polsce osoby nieuprawiające regularnej aktywności fizycznej mają o 40% większe szanse na rozwinięcie problemów stawowych w porównaniu z osobami regularnie ćwiczącymi. Brak ruchu nasila sztywność, tworząc błędne koło, w którym ból uniemożliwia ćwiczenia, a bezruch dodatkowo pogarsza samopoczucie. Niezbilansowana dieta. Niezdrowa dieta, bogata w przetworzone produkty, cukry i tłuszcze nasycone, może podnosić poziom stanu zapalnego w organizmie. Dane z Centrum Badań Żywieniowych w Polsce wskazują, że osoby regularnie spożywające takie produkty mają wzrost markerów zapalnych we krwi nawet o 30%, co może nasilać objawy takich schorzeń jak choroba zwyrodnieniowa stawów. Stan zapalny nie tylko pogarsza stan stawów, ale również może wywoływać bóle w innych częściach ciała, czyniąc wybory żywieniowe kluczowym czynnikiem wpływającym na ogólne samopoczucie. Zła postawa i powtarzające się, niewłaściwe to ruchy.
Nieodpowiednia postawa zarówno w pracy, jak i podczas codziennych czynności, w połączeniu z powtarzaniem nieprawidłowych ruchów, znacząco zwiększa obciążenie stawów. Badanie przeprowadzone przez Centrum Ergonomii w Warszawie wykazało, że osoby przyjmujące niewłaściwe postawy mają o 25% większe ryzyko rozwoju przewlekłych bólów i problemów stawowych w dłuższej perspektywie. Takie nawyki, gdy nie są skorygowane, mogą przyspieszyć zużycie stawów i ograniczyć mobilność, negatywnie wpływając na jakość życia. 4. Nadmierne samoleczenie i niewłaściwe stosowanie leków. Nadmierne poleganie na lekach przeciwbólowych i przeciwzapalnych bez konsultacji z lekarzem może być szczególnie szkodliwe dla osób z problemami stawowymi. Choć stosowanie tych leków może wydawać się szybkim rozwiązaniem, praktyka ta może maskować istotne objawy i opóźniać prawidłową diagnozę. Dane Ministerstwa Zdrowia w Polsce wskazują, że około 20% pacjentów z problemami stawowymi stosowało samoleczenie bez odpowiedniej konsultacji, co często prowadziło do powikłań i nasilenia objawów. Niewłaściwe użycie leków nie tylko może powodować niepożądane skutki uboczne, ale również uniemożliwia zastosowanie właściwych środków zapobiegawczych i leczenia na czas, co osłabia skuteczność kompleksowego podejścia do zdrowia. Teraz porozmawiajmy o potężnym przepisie oraz olejku do masażu, który łagodzi bóle stawów. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrypcji. Naszą misją jest dostarczanie darmowej i skutecznej wiedzy wszystkim Polakom. Aby złagodzić bóle stawów, można przygotować potężny napar łączący składniki wzmacniające działanie przeciwzapalne i przeciwbólowe. Zacznij od zagotowania 500 ml przefiltrowanej wody w garnku. Gdy woda zacznie wrzeć, dodaj 1 łyżeczkę kurkumy w proszku oraz 1 łyżeczkę imbiru. Może to być proszek lub kawałek świeżego imbiru o długości około 2 cm, a także 1 łyżeczkę suszonych liści rozmarynu. Zmniejsz ogień i pozwól mieszance gotować się powoli przez około 10 minut, aby korzystne związki mogły przeniknąć do wody. Po tym czasie wyłącz ogień i przecedź napar, aby usunąć resztki ziół i korzeni. Gdy herbata jest jeszcze ciepła, dodaj szczyptę czarnego pieprzu, który pomaga zwiększyć wchłanianie kurkuminy zawartej w kurkumie, a także wyciśnij sok z połowy cytryny, dostarczając witaminę C i antyoksydanty. Jeśli chcesz, dodaj także 1 łyżeczkę miodu.
Nie tylko naturalnie dosłodzi herbatę, ale także doda jej właściwości antybakteryjnych. Pij tę infuzję raz dziennie, najlepiej po południu lub przed snem, aby czerpać korzyści w walce ze stanem zapalnym oraz łagodzeniu bólów stawów. Aby uzupełnić opiekę, skuteczną opcją jest przygotowanie olejku do masażu, który można stosować bezpośrednio na bolące miejsca, aby zmniejszyć napięcie mięśni i poprawić krążenie. W czystej, ciemnej butelce połącz 30 ml oleju nośnikowego, takiego jak frakcjonowany olej kokosowy, olej migdałowy lub olej jojoba, z kilkoma kroplami olejków eterycznych o działaniu przeciwbólowym i przeciwzapalnym. Użyj na przykład 5 kropli olejku eterycznego z arniki, znanego z redukcji bólu i obrzęków, oraz 5 kropli olejku eterycznego z rozmarynu, który wspomaga krążenie i łagodzi sztywność. Dla dodatkowego wzmocnienia efektu można dodać również 3 krople olejku eterycznego z imbiru, który potęguje działanie przeciwzapalne mieszanki. Dokładnie zamknij butelkę i delikatnie nią potrząśnij, aby wszystkie składniki dobrze się połączyły. Przed nałożeniem olejku na skórę wykonaj test uczuleniowy na małym fragmencie, aby upewnić się, że nie wystąpią reakcje alergiczne. Następnie, wykonując delikatne, okrężne ruchy, wmasuj olejek w bolący obszar, pozwalając mu głęboko wniknąć, co przyczyni się do rozluźnienia mięśni i zmniejszenia dyskomfortu w stawach. Napisz w komentarzu, z którego miasta oglądasz ten materiał i powiedz mi, czy znałeś już informacje, którymi podzieliłem się w tym filmie? Będę bardzo wdzięczny za Twoje odpowiedzi.